Cześć moi drodzy, witam Was w Let's Playu, w pierwszym Let's Playu z gry The Witcher 3, czyli Wiedźmin 3. Postanowiłem podzielić się z Wami moją rozgrywką w ten właśnie tytuł, jako że nie chcę, żeby na kanale były takie duże przestoje, a ostatnimi czasy właśnie jakby cały swój wolny czas poświęcam na grę w ten właśnie tytuł, to stwierdziłem, że to będzie dobre rozwiązanie, tak żeby coś się na tym kanale działo, a żebym nie zmuszał się do robienia filmów, bo filmy robione na siłę to nie jest coś, co chciałbym robić. Tak więc w dzisiejszym odcinku, w pierwszym odcinku Let's Playa, zajmiemy się zleceniem wiedźmińskim, które mamy tutaj na Leśnicę. Tak więc odpalimy sobie tego questa i porozmawiamy z sołtysem wsi Podgaje. Jego chata jest tutaj nieopodal. I zobaczymy, co on ma nam do powiedzenia na temat tego zlecenia. No, wszystko.
Nie.
Witaj.
W jakiej sprawie?
W sprawie ogłoszenia o leśnicy. Wy je daliście, tak?
A no ja. Zajęlibyście się tym. Wyście Wiedźmin. Dobrze zgaduję? Żem widział na obrazku u babki w książce. Monstrum albo wiedźmaka opisanie. No jak dziś pamiętam. Nam to strach, ale dla was co to taka leśnica?
Dobra, to może się potargujemy z panem sołtysem.
Porozmawiajmy o nagrodzie.
No, to ile sobie policzycie?
No, wieś nie wygląda na zbyt bogatą. Spróbujemy 270. A, niech będzie.
A, niech będzie.
No, to jak niech będzie, no to bierzemy.
Zajmę się tym. Ktoś widział tę leśnicę i może mi o niej opowiedzieć?
Stary Willem pewnie widział, ale on nic wam nie opowie, słabe miał serce. Znaleźliśmy go rano na polu. Teraz ludziska boją się w nocy wychodzić. Ale pogadajcie z Agnetą, na skraju wsi mieszka. Podobno widziała upiora.
I nic się jej nie stało?
<laughs> Jej? Ona trzech mężów przeżyła. Takiej babie to jej leśnica nie da rady. Gdyby nie wspomocicielki, co w kniej woda, dawno byśmy
No okej, w takim razie idziemy porozmawiać z osobą, która widziała tego potwora. Może powie nam coś ciekawego na jego temat. Ściszę trochę muzykę. Wydaje mi się, że jest za głośno. 60 chyba będzie ok.
Podobno możesz mi opowiedzieć coś o upiorze, który nawiedza wioskę.
Tak, widziałam ją. Widziałam leśnicę, jako i teraz ciebie widzę, Wiedźminie.
Jak wyglądała? Spróbuję ją dokładnie opisać.
No, po prawdzie aż tak dobrze to jej nie widziałam. Ciemno się robiło, jakiś kształt blady mi zamajaczył, jakby para. Podeszłam bliżej, a ten obłok gęstnieć zaczął i zobaczyłam coś jak twarz za mgłą.
I co było potem?
No co miało być? Myślałeś, że czekać będę, aż mi się cała upiorzyca pokaże? Pobiegłam do wioski wszystkim opowiedzieć.
Rozumiem. Mówisz, że ukazała ci się tuż po zmroku? To ważna wskazówka, dziękuję. Bywaj.
Okej, czyli wygląda na to, że mamy do czynienia z jakiegoś rodzaju duchem. Przyjrzymy się, jak to wygląda w miejscu, gdzie potwór był ostatnio widziany.
Widać, żeś człowiek bywały, więc rzeknij mi. A zali wystarczy babę lać raz w tydzień, czy więcej razy?
Szła tędy kobieta. Boso. Tkanina mogła pochodzić z sukni. Musiała zaczepić o krzewy. Odstępy świadczą, że biegła, dlatego rozdarła suknię. Ktoś ją gonił?
Czy mamy jeszcze jakieś ślady? Ślady prowadzą. Zobaczymy dokąd. No i mamy miejsce zbrodni.
Nie udało jej się uciec. Zadźgał ją albo poderżnął jej gardło. Dziwne, że zostawił nóż. Jest na nim zaschnięta krew. Może mi się przydać. A tędy ciągnął zwłoki, ślady są wyraźne.
Okej, zobaczymy, dokąd doprowadzą nas ślady.
Morderca zaniósł ciało do lasu i zakopał. Grób jest płytki, tak jakby się śpieszył. Coś wystaje z ziemi. Jakiś list?
Przeczytamy sobie list. Zobaczymy, cóż ciekawego się możemy tutaj dowiedzieć. Chociaż mówiłam mu, że nie chcę go znać. Wiem, że ty się Bukaja nie boisz, ale ja tak. Mówi, że kocha, ale to nie jest takie miłowanie jak z tobą, tylko zajadłe, straszne. Bukaj nie da nam spokoju nigdy, musimy uciekać. Zostaw mi odpowiedź tam, gdzie zawsze. Twoja Zula. Okej, czyli wygląda to na...
Wygląda na to, że dziewczynę zabił odrzucony kochanek.
Dokładnie, to chciałem powiedzieć.
Północnica. Sołtys pewnie znał tę dziewczynę. Trzeba będzie zapytać.
Północnica. Czy mamy taki wpis w naszym bestiariuszu? Istoty magiczne? Nie. Istoty przeklęte? Nie. Upiory.
Leśnica. Leśnica jest wrażliwa na księżycowy pył, olej przeciw upiorom i znak Yrden. Czy mamy olej przeciw upiorom? Jakieś olej już sobie tutaj wcześniej robiłem. Mamy olej przeciw upiorom, także za chwilę go sobie użyjemy. Musimy jeszcze zobaczyć, gdzie będziemy mogli znaleźć naszego przeciwnika. Więc wracamy jeszcze po dodatkowe informacje do wioski.
Jedna baba drugiej babie wsadziła do życika.
Gdyby nie...
Witaj.
W jakiej sprawie?
Znaliście Zulę i Bukaja? Pewnie mieszkali w tej wiosce.
Dobre bogi, skąd wiecie? Czary to... Od tygodnia żeśmy ich nie widzieli, jakby kamień w wodę.
Znalazłem grób tej dziewczyny i list. Wynika z niego, że odrzuciła Bukaja, bo kochała innego.
Zula i Antek? No tak, a myśmy myśleli, że uciekli razem szukać szczęścia na północy. Bukaj wyjechał jakiś czas potem. Czyli, że znaczy się ta upiorzyca to nasza Zula? Nie może być. Taka dobra to była dziewczyna, taka ładna.
Wiecie może, gdzie się spotykali?
No, <laughs> młodzi to zwykle na polankę chodzili. Tam na zachód od wsi, za polami. Zula, dobre bogi.
Okej, czyli wszystko już wiemy.
Nie wspomożycielki, co w kniej woda.
Odczynienie klątwy nie wchodzi w grę. Będę musiał przywiązać upiora do jednego miejsca na dłużej, żeby dało się go przegnać.
Widać, żeś człowiek bywały, więc rzeknij. A zali wystarczy babę lać raz w tydzień?
Okej. Czyli idziemy na polankę, odpalamy wszystkie bufy, jakie mamy i przyzywamy potwora. No, może to być dość trudne zadanie, że jest na podobny poziom, a ja mam tutaj dość wysoki poziom trudności ustawiony. Także jeszcze sobie profilaktycznie zapiszemy, żeby nie trzeba było później za dużo biegać w razie niepowodzenia. Użyjemy sobie oleju przeciwko upiorom. Może to faktycznie coś da. Coś jeszcze? Chyba tyle.
Północnica za dnia się nie zjawi.
Odpalimy sobie północ, żeby było bardziej klimatycznie. I lecimy.
U, brzydki potwór. O nie. Trzeba uważać, kiedy się kończy znak. Nieprzyjemne kombo. Mamy jeszcze trochę jaskółki.
Nic o.
No, jesteśmy już blisko. Tylko... O nie, było tak blisko. O, no cóż, trzeba będzie spróbować ponownie. No tak jak mówiłem, nie jest to zbyt prosta walka. Ogólnie cała gra nie jest zbyt prosta. Tutaj jak widzicie, na każdego przeciwnika trzeba mieć jakiś sposób. Wcześniej już miałem podobne zlecenie we wcześniejszej fazie gry na podobnego przeciwnika, z którym walczyło się w podobny sposób, także trzeba by go było zwabić właśnie w okrąg tej pułapki, tego znaku.
Ale no, ten jest zdecydowanie dużo bardziej potężny. Więc mam nadzieję, że za drugim podejściem uda się już go pokonać.
Północnica za dnia się nie zjawi.
Ponownie ustawiamy północ. Trzeba też tutaj uważać na te trzy klony, które się zjawiają, kiedy ona znika w pewnej fazie gry, w pewnej fazie walki. One wysysają z nas żywotność. Trzeba je jak najszybciej pokonać. Ale tym razem powinno pójść lepiej. Palimy sobie jeszcze Quen. Tutaj się chyba nie da. Trzeba będzie poczekać, aż nam się naładuje. Ok, i lecimy. Mamy sobie eliksir grom, który zwiększa zadawane obrażenia. No chodź, chodź. No nie za przyjemny kontratak. Chodź tu, dziaduchu. Jaskółka, trzeba zregenerować troszeczkę żywotności. Ups. No, boli dość. Zatoczyliśmy się trochę. Mam jeszcze jedną jaskółkę. Wlazłem gdzieś w krzaki. Trzeba taktyczne wycofanie. O, mój medal. Strzał za strzał. No nie wyszliśmy na tym najlepiej.
Ups. Mamy trochę za wysoki poziom zatrucia, ale... O, ostatni strzał! No nie udało się. Jeszcze trzeba będzie pokonać te paskudy. No i ostatni strzał. Kto kogo pierwszy trafi? Trzeba to rozegrać ostrożnie i jest! Udało się za drugim razem. Zobaczymy, co z tego będziemy mieć. Mutagen, pył śmierci, esencja upiora, włosy. O, i unikatowy miecz oraz trofeum z północnicy. Zobaczymy, co to za mieczyk. No pięknie. Premia przy trafieniu krytycznym, szansa na trafienie krytyczne i szansa na oszołomienie. 10%, no dość dużo. Już sam z siebie ma bardzo dobre statystyki. No, bardzo fajny mieczyk. Wygląda też spoko. Nie wiem, czy tutaj się da obrócić postać, no nie bardzo, ale widzimy. Całkiem, całkiem. No na pewno opłacało się pomęczyć. Trofeum z północnicy. Dodatkowe doświadczenie za cios kończący w walce z ludźmi. Też myślę, że trofeum z mglaka, które zdobyłem wcześniej, będzie tutaj lepsze, ponieważ dodatkowe złoto bardziej się chyba przyda. No i podejdziemy sobie jeszcze odebrać nagrodę. Odpalimy jaskółkę, żeby nas nic nie zabiło po drodze. Wykorzystaliśmy wszystkie eliksiry oraz olej, który pomaga w walce z tym rodzajem przeciwnika. No i myślę, że właśnie w taki sposób powinno się grać w tą grę. Trzeba się najpierw przygotować do walki, nie robić tego tak na pałę. Przez to gra jakby ma troszeczkę taktyczny wymiar. No mi to odpowiada.
Ty jesteś ten białowłosy?
Zobaczymy, co nam powie sołtys.
Witaj.
W jakiej sprawie?
Ale mamy ryj. Chyba troszeczkę przesadziliśmy z tymi eliksirami. Wyglądamy, jakbyśmy dobrze pochlali wczoraj.
Pozbyłem się leśnicy.
Ech, nie będzie wracać?
Nie, wiem, jak sobie radzić z północnicą.
Pewno, pewno. Tu nagrodę macie, jak było przyobiecane. Dzięki wam, mistrzu Wiedźminie.
Bywaj.
Nie jest lekko. Oj, nie.
No i super. Hajs się zgadza. Przeciwnik leży. Geralt skacowany.
No i na tym sobie zakończymy. 270 sztuk złota, nie jest źle. Na pewno trafi się coś fajnego, ale myślę, że tutaj lepszą nagrodą za to zadanie był właśnie ten unikatowy miecz, który sobie zdobyliśmy z przeciwnika, zwłaszcza że ma on też 3 puste gniazda. No i myślę, że w tym miejscu się pożegnamy. Jeżeli będą się Wam podobały te odcinki, jeżeli będzie się Wam podobała formuła Let's Play na moim kanale, to jak najbardziej będę ją skłonny kontynuować. Tak więc dajcie znać, co myślicie o tym, o takim rozwiązaniu w komentarzach. Oczywiście firmy z Counter-Strike'a oraz różne poradniki dalej będę tworzył. Tak więc trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym filmie. Na razie.